Ach, nareszcie chwila odpoczynku. Aj, tak dawno już nie miałam chwili relaksu. Teraz mogę siedzieć i marzyć o Kenie. Ojej. Barbie, moja kochana. Ken, jesteś. Przybyłem tutaj, żeby ci powiedzieć, że cię kocham. O, Ken. Siema, Barbie. Co? Co ona taka rozmarzona? Siema, Barbie. Hejka! A! <laughs> Barbie, wszystko w porządku? Żyjesz? Hej, nie śmiałabyś się, tylko pomogłabyś mi wstać. Dobrze, już dobrze, Barbie, chodź wstawaj. Jesteś taka niezdara, no. Hej, ale to nie moja wina, to ty mnie wystraszyłaś. Oj, dobra, sorki, sorki. Teraz mi lepiej powiedz, Kamila, co ty tutaj robisz i czemu mi przeszkadzasz? <laughs> Barbie? No, co tam? Wiesz co, wydaje mi się, że powinnaś trochę sobie poprawić włosy. <laughs> O nie, moje włosy! <laughs> Barbie! <laughs> No wiesz co, nie dość, że mi przeszkodziłaś, to jeszcze teraz mi zniszczyłaś moją fryzurę. Hej, hej, ale o czym ty mówisz? Ja myślałam, że ty śpisz. Co ty tam właściwie robiłaś? Ach, Kamila, ja miałam taki piękny sen o Kenu i o mnie. Prawie mnie pocałował, ale potem przyszłaś ty i wszystko zepsułaś. O, przepraszam, Barbie, nie chciałam, naprawdę. <laughs> Oj tam, nic się nie stało. Chodź lepiej, zrobię ci herbatkę. No to powiedz mi, kochana, co byś się chciała napić? Oj, ja bym się napiła herbatki, ale taką szybką, dobrze?
Może chciałabyś ciasteczko? Dzisiaj piekłam. No jasne. Proszę bardzo. Zobacz. W kształcie serca. O, widzę, że jesteś poważnie zakochana. Oj tam, oj tam. No przecież mnie znasz. <laughs> Słodzisz? Tak, poproszę dwie łyżeczki. Dziękuję, Barbie, jest pyszna. A tak w ogóle to powiedz mi, co zamierzasz dzisiaj robić? Niech pomyślę. Najpierw się zrelaksuję, a później będę marzyć o Kenie. Hej, bo ja mam świetny pomysł. Tak? Jaki? Wiesz co, pójdziemy sobie poćwiczyć. <laughs> Chyba sobie żartujesz. Co ty w ogóle do mnie mówisz? <laughs> Normalnie tak mnie rozbawiłaś, że szok. <laughs> Lepszego pomysłu nie miałaś. <laughs> Ja i ćwiczenia. <laughs> Hej, ale to nie jest zły pomysł, słuchaj. <laughs> Hej, tam będzie Ken. Co ty powiedziałaś? Ken? Tak, Ken. O, no to wiesz co, no to ja się może z tobą przejdę jednak. Przyda mi się trochę ruchu. O nie, co ja założę? <laughs> Barbie. <laughs> No dobra, no to w takim razie ja tutaj na ciebie poczekam, ale pośpiesz się troszeczkę. Turum, tum, tum, tiriririririri. Och kurczę, co ja na siebie włożę? Nie mogę przecież tak wyjść. Co by ubrała prawdziwa sportsmenka? Tak, mam idealną stylizację. Ach, no ile to jeszcze może trwać? Okej, gotowa. Barbie, żartujesz, prawda? Możemy iść na ćwiczenia. <laughs> I jak wyglądam? Ekstra, prawda? Barbie, ty sobie żartujesz? Ty się ubrałaś do ćwiczeń czy na shopping? O co ci chodzi? Nie podoba ci się mój strój? Kobieto, ty mnie kiedyś wykończysz. My nie idziemy na shopping, tylko na ćwiczenia. Musisz ubrać coś wygodnego. Jak ty chcesz biegać w szpilkach? Oj, to mało razy biegałam w szpilkach, po sklepach. O, to nie to samo.
Daj mi chwilkę, wybiorę dla ciebie coś idealnego. O, jest! Nie, tylko nie to, proszę! Tak, to będzie idealne. Szybciutko zakładaj to, albo nie zobaczysz dzisiaj Kena. No dobrze. Biegać na wysokich szpilkach. Nie rozumiem. Wow, Barbie, wyglądasz ekstra! No nie wiem. No dobra, ale gdzie są twoje buty? Nie mam, nie mam, nie mam butów, nie mam butów. I co teraz? I co teraz? Chwilkę. Barbie, a co jest w tych pudełkach? Nic, nic, zupełnie nic. Barbie, spójrz, tutaj są twoje sportowe buty. Ojej, całkowicie o nich zapomniałam. Dobra, dobra, zakładaj je. No dobra, niech ci będzie. No i jak, wygodne? No nawet, ale chyba jednak wolałabym szpilki. Oj, daj spokój. Teraz jeszcze musisz założyć to. Wiesz co, Kamila, ty to masz pomysły. No, wydaje mi się, że to już wszystko, co? Tak, to już wszystko. Możemy iść biegać. Woohoo! Jak sądzisz, w tej pozie zaimponuje Kenowi? O, daj spokój, chodź lepiej. <laughs> Chodź szybko, Barbie, biegniemy! Woo, ale ekstra! Barbie, no chodź, gdzie jesteś? No biegnę, biegnę, przecież się nie pali, tak? Powoli biegnę. No to przyspiesz, chodź, zobacz, jak jest super! Chwila! Juhu! Hurra, ale super! Szybciej, Barbie, szybciej, szybciej, szybciej! Ech, ech, ech. Nie mogę już szybciej. Już się zmęczyłam. Ech. Oj, jak ciężko. Ech. O, chyba mnie złapała kolka. O, Barbie, tutaj jest idealne miejsce na ćwiczenia. Chodź, chodź, szybko. I jak ci się podoba? O, czy to tu? Tak, to tu. Będziemy tutaj ćwiczyć. O, no to super. Hej, Barbie! Hej, wszystko w porządku? Wstawaj! Ani mi się śni. Mi tutaj jest dobrze, ja sobie trochę poleżę, a ty sobie trochę poćwicz. No coś ty, chodź szybko, rozciągamy się. Wiesz co? Odpuściłabyś mi. Chodź, chodź, chodź szybko. Rób to samo, co ja. Hum.
Hmm? A teraz nogi. O nie. O jacie, spójrz, Ken! O, nie panikuj, Barbie. Zachowuj się naturalnie. O, łatwo ci powiedzieć. A teraz powitanie słońca. O nie, on tu idzie. Cześć dziewczyny. O, cześć Barbie. Widzę, że ćwiczysz, co? Tak, właśnie robię powitanie słońca. Jak to było? Ciach. Wow, Barbie, jak ty to robisz? Widzę, że jesteś profesjonalistką. No już musisz długo ćwiczyć. Ojej. Wiesz co, imponują mi dziewczyny, które ćwiczą. Naprawdę? Aha, wiesz, wyciągnęłam Kamilę, bo ona nigdy nie lubi ćwiczyć, a ja uwielbiam. Ojej, Barbie, jesteś super. Hej, może zobaczymy się później na mieście? No jasne. A, dobra, nie przeszkadzam ci, to do zobaczenia później. Wow, jak ona to robi. Pa, pa. Pa! A! <laughs> Hej, to nie jest śmieszne. <laughs> I co, opłacało się przyjść na ćwiczenia, co? Oj tak, no naprawdę ćwiczenia się opłacają. No właśnie, widzisz, i umówiłaś się z Kenem. <laughs> No a teraz dawaj, dawaj, szybciutko ćwiczymy. Nie ma takiej mowy. Ja siedzę, relaksuję się i marzę o randce z Kenem. <sighs> Dzień jest taki piękny. <laughs> Jednak wiecie co? Opłacało się przychodzić na te ćwiczenia. Mam randkę z Kenem. Ojej, tak super. Chyba częściej będę wychodziła ćwiczyć. <laughs> Hej, zostawiajcie łapkę w górę, jeśli chcielibyście zobaczyć więcej bajek ze mną w roli głównej. No oczywiście, jeśli zbierzemy tych łapek 1000, to pokaże się kolejna bajka. Przecież to takie proste. Piszcie również w komentarzach, czy macie jakiś pomysł na moją nową przygodę. Jestem bardzo ciekawa i bardzo lubię czytać wasze komentarze. Hej, i subskrybujcie również Marivo, ponieważ będzie tam więcej mnie. Hurra! No i oczywiście jeszcze pozdrowienia. Chciałabym pozdrowić moich kochanych widzów. Pozdrawiam Aleksandra Bors, Patrycja Cech, Tomek Warian, Lego Princess i Emilia Faruga. A jeśli chcesz, żebym Cię pozdrowiła, napisz mi komentarz. Na pewno to zrobię. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa! Barbie, wracaj do ćwiczeń. Trzeba dalej ćwiczyć. A no tak, no tak.